A gdzie ty idziesz? Chodź. Dzień dobry panu. Wyglądacie na zmartwionego. Tak, ta dziura roi się od, od mutantów i bandytów. A ci idioci wysłali mnie do tu samego. Czy oni naprawdę myśleli, że będę w stanie zignorować wszystko i po prostu tędy przejść? Kurwa mać. Wow. Uspokójcie się, mógłbym pomóc. Czego potrzebujecie? Każdy artefakt emituje energię własną częstotliwością, tak jak odcisk lub podpis autora. To dzieło sztuki. Znowu artefakty mam szukać? Albo próbki? Ja pierniczę. Ileż, to, ileż tego razu będę musiał szukać? Im szerszy zakres skanowania detektora, tym więcej artefaktów. Może on znaleźć, z reguły stalkerzy szukają artefaktów w wyjątkowych właściwościach. Tymczasem wszystkie próbki z anomalii są interesujące dla nauki. Bardzo interesujące. Nowe zadanie. Badacze przynieś Pierogowi trzy anomalne próbki z Doliny Mroku. Aha. Czyli to są w różnych miejscach, tak? A to niedaleko. Myślałem, że to gdzieś dalej będzie. No dobra, trzy sztuki. Gorąca kąpiel. Gorąca kąpiel tu. To jest gdzieś w środku. To mamy tu i tu. No dobra, to jest niedaleko. Nie ma problemu. Ale pierw się prześpię. Ok? Tutaj się muszę glebnąć. Bo ja już jutro się tym zajmę. <laughs> Dobra, gdzie by tu się glebnąć? Tutaj jest takie... Jakieś takie... Koło anomalii to tak niezdrowo trochę, co? Dobra. Dobra, już nie będę taki... O, tu nawet ma jakieś śpiulkoloty, nie? Beznadziejne. No dobra, no takie spartańskie warunki, ale dobra, nie będziemy już tacy. Rozłożę sobie namiot, żeby było ładnie, ale co ty mi wchodzisz w ten namiot? Odejdź. Przepraszam bardzo. Tutaj w namiocie, w razie czego, żeby było bezpieczniej. I sobie do dziesiątej rano prześpię. cztery godziny. Oj, za mało. sześć godzin się trzeba spać co najmniej. sześć albo siedem minimum. Dobra, głodny jest. To ja sobie pyknę teraz wodę pierw, bo widzę, że już na żółtą. Jedzenie widzę, że jeszcze nie jest aż takie konieczne, ale sobie pyknę jednak jedzenie.
Dobra, pojad. Okej. Okay. Picie. W sumie picie widać, że, że niby chciałby pić, ale chyba nie ma, niekoniecznie jest to konieczne. Dobra, jest dziewiąta rano. Zwijamy manatki. sto siedem i pół kilo, sto trzydzieści jeden w sumie. Dobra. Pieróg zlecił mi pierogi znaleźć. Dobra. No a więc idziemy. Aha. Mm, może tutaj na mutanta. Jak najbardziej. A może wy się zajmiecie? Dobra, strzelajcie. Ja nie mogę amunicji stracić. Bardzo dobrze. Trzeba wykorzystywać ich. Takich to można dać im po... Dobra, poradził sobie, ale niestety nic nie miał. Nie wstawaj, leż. Dziękuję.
Смена магазина.
Co? Jeszcze coś tu. Gdzieś oni tam poszli, pobiegli. Yy, tu piesiek. Piesek. Dobra. W razie czego to shotgun. No dobra, w dupie z nim. Jakimiś duperelami się zajmować.
Смотреть в оба.
Yy, pasywny, idziemy dalej. Idą? Nie wiem w sumie. Zdążą. Dobra, coś tutaj może być. Jest coś. Aha, wrota Hadesu. Tutaj, tutaj ma być ta, ten artefakt, już go widzę nawet. Tyle, że tutaj można mieć problem z wejściem. U. Chyba nie od tej strony. Dobra, goście, stójcie tutaj. Hmm. Zobaczmy, czy to... Aha, jednak coś tutaj ma. Tutaj też nie przejdę.
Hmm. Żeby tak na szybkiego wejść tutaj po prostu. Wszędzie coś jest. Cholera jasno, no. Trzeba znaleźć złoty środek tu wejść. A, on spadł tutaj. Aha, dobra, super. Dobra, mamy to. Tam jest jeszcze jakiś artefakt, ale tam jest cholernie ciężko coś zrobić. Zobaczymy, jak tutaj dostałem, ale dobra, okej. Mam jakiś jadulin? Nie mam niestety jadulina. Przydałby się, cholera. Antybiotykiem może by się tutaj podleczyć, co? dziewięćdziesiąt jeden już mam. Dobra, tym, tym tutaj naprawię. Eee, trzy sztuki, trzy te tylko, dobra. Korci tam jeszcze, bo tam są jakieś artefakty, bateria widziałem chyba wcześniej, jak tu wpadłem. No ale nie, chyba sobie daruję. Jak tutaj z amunicją trzysta jedenaście, sporo. To jest taka też rezerwowa broń na czarną godzinę, jakby już właśnie nie było.
Внимание!
Nie było amunicji. Prosiaczek chyba tutaj jest.
Меняю магазин!
Dobra. To za prosiaczka. Witam, prosiaczku, ale masz brzydkie zęby, żeby cię lepiej widzieć. No dobra. Co to było jeszcze? Tam jest jeszcze oznaczony tym oznacznikiem mój kompan, żeby go załatwić. Ale ja tego nie zrobię. Nie jestem... Swoich kumpli się nie załatwia. Zasada numer jeden w ogóle. O, proszę bardzo. A, taki. Gostek, no dobra. No dobra, strzelajcie w niego. Zabawiałem się z nim.
Dobra. Panie. Nie zawracaj mi dupy. sto dziesięć kilo, dwadzieścia kilo mam mniej więcej zapasu. Okej. Tu jakiś wóz stoi. Może coś w nim jest. To by było, no jasne. Może w bagażniku tu? Na bagażniku. Lufa kalibru. Ale dobra, w środku nic nie ma. O, idzie, idą, idą te złamce. Złamany złamas. Chodź tutaj, złamasie. Szybki. One w anomalii były nazywane złamcami. Kurde, on jest szybki, trzeba uważać na niego. Dobra, dostał. Tylko że amunicji nie mam już na te. Na shotguna. Na mutanty. Muszę zerknąć. No, zero mam. <laughs> Tu mam jedynie na te. To trzeba będzie chyba używać na... Tu mam jeden tylko. No dobra. Będę używał na wojskowych. W najbliższym miejscu trzeba będzie sobie go kupić, dokupić. Można szorować dalej. Tutaj coś leży. Dobra, następni tutaj są. Ja chyba jednak wolę tą broń. Co ty tu chciałeś, gościu? Ej. Nie wolno tu strzelać do mnie. Jeszcze jakiś? Kim ty byłeś? Bandyta. A, dobra. Pancerz? Możliwe. Okej. Użyjmy tutaj e, bandaża. Jeszcze ktoś? Dobra, ja miałem agresywny. I nasi tutaj nie zachowują się w tej chwili agresywnie, więc chyba już czysto. Dwóch was było, tak? Coś tak mało. Niekoniecznie wierzę w to. O, mamy tutaj jakieś siedem sześćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, ale niestety tylko jedna sztuka. No ale dobra, bierzemy. Jedna sztuka, nie jedna sztuka, ale zawsze sztuka.
No dobra, tutaj jest ten fragment, gdzie może coś być, ale tutaj może być też przeciwnik. Hmm. Dobra, ale nie wchodźcie tu. Kurde, nie widzę tego. Dobra, mamy to. Co to było? Aha, baterię mam jeszcze tutaj, dobra. Ej, oni się tutaj leją z kimś. Trzeba pomóc. Co muzykie? Co muzykie? Gdzie jesteś? Grasz w muzykę? Sułtan, profesjonalista, ale zabity jakiś tam. To był już. Tu też byłem. Gdzie on tu płakał? Dobra, wylecz się. Ale znowu tutaj widzę, zbiłem sobie armor. Tym przedsięwzięciem. Dobra, zróbmy mały test. Wejdźmy sobie na górę. I tak sobie tutaj po... O, tu jest jeszcze jakiś... O, o, o. Dobra. Dawaj. Tu coś dawaj też, tutaj też dawaj. No i popatrzmy, co tutaj mamy. Jakich przeciwników gdzieś na horyzoncie. Tu nasz. Ale coś tam zauważył. Okej. Okay. Jesteś w krzakach, wiem. A to, ale unik zrobił szybki.
Zachodzi mnie chyba. Z lewej.
Смена магазина.
Okej. Jeszcze jakiś? Okej. Pietrucha kropla. Dziękuję bardzo. Czysty. Okej. Tego się nie spodziewałem, to muszę przyznać, ale dobra. Dobra, jeszcze sobie podleczę się. Ibuprofen. Nie, może nie ibuprofen. Profilaktycznie to. Zobaczmy, co ty masz tutaj. Hmm. Andriucha Krzyż. Krzyż ci na drogę, panie. No dobra. Jeszcze się z kimś tam nawalają. Tu jeszcze jakiś gościu leży. Witaj, major. Bandyci. Dobra, spadaj. Gówno tam, mama tam. Dzieciaku. Ciekawa anomalia, którą zbadało niewiele osób. Znajduje się na końcu drugiego tunelu z anomalią kometa w środku. Wejście znajduje się w pobliżu bazy budynków na północy. Kręcę się, kręcę po tym miejscu. A tu trzeba iść tu. Do góry chyba. Jednak. Chyba. Tu niby wskazuje to. A wy czekajcie, nie idźcie tu. Nie jesteście tu potrzebni. Ja nie wiem, czy tutaj to jest. Hmm. Ciekawy sposób przejścia tutaj. Czy tutaj to będzie? Na pewno raczej nie tu. Tu mnie raczej zjara.
O! Coś wykazuje. Pojawiło się. No w sumie tutaj to chyba nie jest. Dobra, mamy to. Teraz się trzeba stąd wydostać. Dobra, nie mam już... No, tutaj można było tak. A czy można było sobie... W... Serio? Można było tu wskoczyć? Ja pierdzielę. Fantastycznie. Nie ma to jak się zarąbać. Tu nic nie ma niestety. Eee, można było to łatwiej załatwić niestety. Zrobiłem tak jak zrobiłem. Dobra. Nie! Kurde, niepotrzebnie. Apteczkę wziąłem niepotrzebnie. Dobra, bierzemy to. Ile tam tych apteczek mam? jedenaście. Dawaj tą broń. Ja jestem przeciążony i muszę wywalić tą broń. Zostaw tą broń. Chodźcie tu. Gdzie on idzie? Chyba wziął. Dobrze mówię? Pokaż. Nie, leży, dobra. Ty może wziąłeś. Właśnie, ja mam zaznaczone, żeby nie zbierali broni, ale oni zbierają broń. Trochę mnie to irytuje za każdym razem. Wziąłeś jednak broń jedną. Jesteś niereformowalny, gościu. On się specjalnie cofnął po tą broń. Dobra, idziemy jeszcze w ostatnie miejsce. Bo za dużo mi to zajmuje. Tu jest jakiś wróg jeszcze niby. Tutaj mam iść. Damy radę. Tu jeszcze jakieś trzysta naboi, tak? trzysta jedenaście, spoko. Można tym rezerwowym tutaj pomykać. Pasywny i czekaj. A agresywny? A, dobra.
Tutaj coś jest. Przy gorącej kąpieli coś. No nie, może tam na górze. No na górze gdzieś tam. O nie. Trzeba na ten pierwszy wejść i, i przeskoczyć na ten drugi. O fuck. Nie za fajnie. A, tutaj przejście jest takie. Dobra, spoko. Wow. Tylko że to jest mocny, mocna radiacja jest. Widzę go. Cholera jasna. Jednak toksyczność trzeba wziąć coś. Hmm. Tu mamy chlorotracyklinę zero siedem, pięćset dwadzieścia jeden rubli tylko kosztuje. Można by, ale coś jest lepszego. To na chemiczne chodzi o to, żeby wziąć to. Chyba tylko to. Jedną sztukę mam tego. Chemiczne plus dwanaście procent. Dobra. Takie rzeczy wymagają poświęceń, więc takie rzeczy trzeba zrobić. Ok. No i zrobione. Można zasuwać do doktorka. Dobra, ale schodź. Możesz... Dobra. Mamy to, co trzeba. Ale tych artefaktów znalazłem. Dobra, coś radioaktywnego jest. Hmm, nic. Mamy trzy próbki do oddania. Magnes. Tutaj też drugi magnes i souvenir. Anomalia, próbka dwa, trzy, cztery kilo te próbki ważą. To kolejny kokon. Kokon chyba też miałem gdzieś zwrócić komuś. Ja właściwie w starej farmie jestem tutaj blisko Sidorowicza. Tak zauważyłem, że to nie jest specjalnie daleko. No, w sumie racja, no. Zaszedłbym sobie Sidorowiczowi też muszę tutaj oddać jakąś misję. Może jest jakaś skrytka, co nowa. Eee, narzędzia zaawansowane. Tutaj muszę oddać i do pułkownika te, te dokumenty oddać, tak. Czyli to też po drodze. Tutaj jest jeszcze Narzędzia zaawansowane tutaj, tak? Dobra, ja się podleczyłem, analizując wszystko, co trzeba. Dobra, skoro tutaj oddział będzie do zlikwidacji, to ja sobie wezmę, zmienię. dwieście czterdzieści trzy, sto osiemdziesiąt dwa. No ta broń miała być na kró-, na chwilę tylko. A jak widać, już całkiem długo sobie z nią poczynam i myślę, że to był strzał w dziesiątkę. No dobra. A to taki oddział?
Меняю магазин.
Może byście tak strzelali, co? Agresywny nie mieliście, dobra. To wiele wyjaśnia. Gdzie ten oddział jest? No, kurwa, serio? Będziesz mi chodził przed, przed lufą? Pewnie oddział tych yy, zmutowanych zombiaków. Ale to jest tylko takie moje przypuszczenie. Oni sobie mogą przy ognisku tu gdzieś siedzieć. Te, oni sobie tu siedzą gdzieś. Jest ognisko, ale nikogo nie ma. Aha. Typ, a, dobra. Ale wezmę sobie to. Jakiś fałszywy alarm, bo nie ma ich tu. Pierogowi trzy anomalie próbki z Doliny Mroku. Dobra, jedziemy. Oddać te próbki. Ciągle nie znalazłem oczywiście narzędzi precyzyjnych. Właściwie nie mogłem ich znaleźć, bo, bo nie, nie miałem żadnych skrytek głównych. No tak można powiedzieć, coraz mniej jest tych e, informacji o skrytkach. Są, są same zwykłe jakieś. Zwykłe tak średnio mnie interesują, można tak przy okazji je robić. Ale jeśli chodzi o te główne, to za każdym razem jak mam, to chcę je obczajać. Bo to jest dosyć ważna, istotna rzecz. To ty byłeś, no. Czemu w anomalii stoisz? Pięknie długa podróż, udało mi się zdobyć twoje trzy próbki. Okej.
Współrzędne schowka na wysypisku obok anomalii przy drodze, dobra. Apteczka naukowa dał mi. Coś jeszcze? Stieł dążył rozwikłać tajemnicę pochodzenia zony. Informacje te zostały dostępne wielu naukowców, co znacznie pomogło nam w zrozumieniu niesamowitej natury anomalii. Tego, jak wpływają one na